Co to je? I co to mŏ wspōlnego z pijōndzami? Ô. Powiedzmy, że to je talar. A to sōm judaszowe talary. Tak sie to Ślōnzŏkōm, ja, kojarzyło, no. Talar taki, talar taki, no, take kwiŏtki pod płotym rosły. Ślōnzŏki na to gŏdały judaszowe talary. W Polsce roztōmajte, chyba jak miesięcznica jakŏś, abo po prostu talary judaszowe. Wejrzyjcie, ludzie kiedyś mono niy mieli telefōnōw, ale kojarzyli dobrze. Jak słyszeli, że Judasz sprzedoł Jezusa za 30 srebrnych pijōndzōw, no to na jesiyń tyn kwiŏtek bōł srebrny. Ja? I jeszcze mioł we pośrodku take nasiōnka. I to wyglōndało, jakby to te napisy kole talarōw, kole złotkōw, kole euro, co tam to wyczytać idzie, ja, co to je za nominał i tak dalij. I tak ôto starŏ mōndrość i take kojarzynie kulturowe powodowało, ô, ftoś powie: „Jŏ tego nigdy niy widzioł, kaj pod płotym”. To żeś niy widzioł. Po coś sie kupiōł ta kosiarka i wszystko kosisz choby gupi. Pod płotym trza zostawić plac na roztōmajte fajne kwiŏtki. Przykładowo na te judaszowe talary. Ône niy wōniajōm, ale za to fajnie wyglōndajōm. Ô. Ône nawet lepij wyglōndajōm jak te 5 złotkōw.